Bardzo łatwe do przygotowania paluszki z ciasta francuskiego nadziewane serem. Mogą być zarówno fajną przekąską, jak i dodatkiem do wielu innych ciekawych dań. Zaczynam od rozwałkowania gotowego arkusza ciasta francuskiego. Ciasto podczas pieczenia rośnie, więc nie powinno być za grube. Następnie wycinam z niego podłużne paski. Pierwszy nieco cieńszy, drugi troszkę grubszy i tak na przemian cieńszy i troszkę grubszy. Na ten cieńszy pasek układam tarty ser. Ja użyłem zwykłego sera żółtego, ale możecie użyć każdego, jakikolwiek Wam przyjdzie do głowy. Następnie ciasto z serem nakrywam tym nieco grubszym paskiem i uciskam, sklejając oba paski ciasta, uważając, żeby między nie nie dostał się ser. Pomogę sobie jeszcze widelcem. Uciskam, tworząc tak jakby ząbki. A jak już się uporam z zabawą w zlepianie grubych paluchów, to smaruję je roztrzepanym żółtkiem. I takie umieszczam w nagrzanym do 190 stopniach piekarniku na mniej więcej 10 minut, aż się pięknie ze złoto brązują. Wtedy wyciągam i podaję głodomorom do schrupania, albo wykorzystuję jako dodatek do innych dań, które możecie znaleźć na naszej stronie www.kulinarnatv.pl. Ale najpierw to danie koniecznie musicie zrobić w domu.